Siemanko wszystkim, Maciej Pietrewicz z tej strony kanału RealProgress. Słuchajcie, dzisiejszy materiał, jaki widzieliście, jest podcastem. Podcast z Maćkiem Nabagło, oczywiście zawodnikiem Classic Physique oraz Classic Physique Pro. Maciej jest przed swoim debiutem i myślę, że jest to bardzo ciekawa osoba, ponieważ jest osobą najmłodszą, jeśli mowa o zawodnikach Pro w naszym kraju. No i oczywiście jest osobą chyba generalnie w historii naszego kraju, która jako osoba właśnie najmłodsza zdobyła kartę Pro. Słuchajcie, materiał jest dość ciekawy, myślę, że to jest to materiał wstępny, aby tutaj przedstawić postać, postać Maćka. Jak widzicie, fotki naprawdę robią wrażenie, więc oczywiście przechodzimy do materiału bez zanudzania. Natomiast jeszcze jedna ważna informacja. Bardzo Wam dziękuję za to, że komentowaliście ostatnie materiały, za to, że tych komentarzy pojawia się naprawdę bardzo dużo, pomaga nam to bardzo mocno. No i nie ukrywam, ale nie tyle co oczekuję tego, co byłoby miłe, jeżeli nadal byście utrzymywali tego typu tendencje. Dzięki bardzo, przechodzimy do materiału. Siemanko wszystkim, Maciej Pietrewicz z tej strony kanału RealProgress. Dzisiaj mamy u nas świetnego gościa, świetnego gościa, ponieważ e, można powiedzieć Classic Physique Pro, natomiast najmłodszy Classic Physique Pro w naszym kraju, Maciej Nabagło. Siemanko Maciej.
Dzień dobry wszystkim.
Słuchajcie, dzisiaj chciałbym poruszyć z Maciejem kilka takich ciekawych tematów. Wydaje mi się, że one będą ciekawe, ponieważ nasza kulturystyka generalnie, Maciek na pewno też to widzi, bo wiem, jaką szkołę wyznaje, zmierza w takim delikatnie złym kierunku. Zaczyna się robić dość delikatnie, kulturystyka wymiera, a bardziej mam tutaj na myśli to, że młodzi zawodnicy wymierają i tych młodych zawodników raczej już nie widzimy na takim naprawdę dobrym poziomie jak kiedyś. Teraz jeżeli widzimy zawodników, którzy reprezentują swoją sylwetkę na naprawdę wysokim poziomie, są to zawodnicy, którzy są powiedzmy zawodnikami starej ery. Tutaj mamy Macieja. Powiem tak, jest to osoba, z którą się zgadzam w stu procentach, jeśli mowa o podejściu dietetycznym, treningowym, suplementacyjnym, bo śledzę oczywiście Q and A, które Maciej również, również stawia i, i często jakby zwracam uwagę na to, co tam pisze. Więc dzisiaj może tak, słowem wstępu powiemy więcej, więcej o Maćku. W drugiej części materiału na pewno poruszymy tematy te, o których właśnie teraz wspomniałem. A teraz Maciej, jak to jest zdobyć kartę Pro w tak młodym wieku? Czy nie odbija szajba do głowy? Widzę, że nie, natomiast zapytam, jakie miałeś tutaj oczywiście podejście do tego, jakie emocje ci towarzyszyły. No i oczywiście, jakie są plany startowe, jeśli mowa o najbliższych trzech miesiącach, bo rozumiem, że za trzy miesiące również są pierwsze starty.
Na, na początku, jak zdobyłem kartę, tak naprawdę to ogólnie było mocne e, szczęście i, i radość związana właśnie, że uzyskałem ten nowy status, czyli zawodnika profesjonalnego, zwłaszcza że w kraju naszym jeszcze takiego mężczyzny nie było. Jeśli chodzi ogólnie, no to kobieta Ada Kaczmarczyk była najmłodszą, jeśli chodzi o ogólny, ale mężczyzny nie było.
Mhm.
Bardzo mnie to ucieszyło, natomiast jeśli chodzi o podejście, czy to życiowe, prywatne, czy zawodowe, nic się nie zmieniło tak naprawdę. Być może ciutkę jeszcze bardziej podkręciłem śrubę, która i tak była bardzo wysoko, natomiast nie odwróciłem, że tak powiem, świata do góry nogami i że nie wiem, po prostu zmieniłem podejście całokształtowe. Więc no, nic nowego tak naprawdę, jeśli chodzi o po, po zdobyciu karty Pro.
Jedynie, tak jak mówiłeś na początku, to ogólnie chciałbym też, też w taki sposób pokazać, że jednak młodzi potrafią i zachęcić zwłaszcza tych młodych do, do pracy, bo nie ukrywajmy, też jak startowałem i też jak śledzimy, w Polsce zwłaszcza tych młodych zawodników jest bardzo mało, zanika. Może jest dużo osób młodych na siłowni, ale oni tak, nie, nie obliżając im oczywiście, ale nie mają takich dalszych ambicji, żeby się całkowicie poświęcić. Jedynie, że tak powiem, dla samej przyjemności pochodzić i żeby tak z kolegami, że tak powiem, poćwiczyć. Ale ja patrząc na, że tak powiem, na świat ogólny, no to zobacz, że teraz, że tak powiem, dwóch dwudziestodwulatków miażdży scenę, jeśli chodzi o klasyka. Czy to Hiszpan, czy to Niemiec, tak? Więc jest, dobrze to idzie mimo wszystko, tak?
Mhm, dobra, a wiesz co, jeszcze tutaj ciebie zapytam generalnie, uważasz, że podejście ludzi zmieniło się do tego, że po prostu osoby trenujące, oczy-, oczywiście mówimy o osobach młodych, nie chcą startować, czy myślisz, że te osoby młode po prostu chciałyby może wystartować, natomiast to, co jest teraz pokazywane w internecie, te nowe metody i tak dalej, i tak dalej, e, po prostu wprowadzają ludzi w błąd i nie wiem, powiedz, powiedz, co ty zaobserwowałeś na siłowni.
Myślę, że problem tkwi w ogólnie w całym społeczeństwie, aniżeli tylko w, na siłowni.
Mhm. Czyli generalnie ludzie zrobili się pewnie wygodniej i tak dalej, i tak dalej, nie?
Bo zobacz, tak, wygodniejsi, czy to nawet jak szukasz odpowiedzi jakiejś osoby na stanowisko jakiejś w nowej pracy, czy coś, sam z tym jest sam problem, tak? Żeby znaleźć młodą osobę ambitną do zwykłej pracy, że tak powiem, a co dopiero do kulturystyki, która wymaga jeszcze większego, nie ukrywajmy, zaangażowania. Więc myślę, że tkwi problem po prostu w społeczeństwie, które, nie ukrywajmy, troszeczkę idzie według mnie w złym kierunku, bo po prostu ludzie stają się wygodniejsi, bardziej leniwi i mniej, mniej się chcą poświęcać.
Ja bardzo często powiem Ci szczerze, że zauważam, że nawet miałeś takie porównanie. Ja zaczynałem trenować około dziesięciu lat temu, e, byłem młodym gościem i tak naprawdę trenując w liceum ze znajomymi też nigdy nie myślałem, że będę zawodnikiem i tak samo jak Ty wspomniałeś, przychod-, przychodziłem na siłownię ze znajomymi tylko po to, aby potrenować. I oczywiście są osoby, które mają ambicje startowe, są osoby, e, które robią to po prostu for fun, czy jest to ewentualnie jakaś forma, e, spędzenia wolnego czasu, natomiast u każdej osoby, wydaje mi się, tym bardziej u faceta, który jednak sylwetkowo chce się rozwijać, zawsze ta lampka z tyłu głowy gdzieś tam się zaświeca, e, że chcemy być albo zawodnikami, albo nie tyle co zawodnikami, co osobami, które wyglądają naprawdę bardzo mocno ponadprzeciętnie. E, Teraz te metody, właśnie tak jak powiedziałeś, mm, e, tak jak ja powiedziałem, są delikatnie inne, natomiast to, co ty mówisz, jest bardzo istotne, e, bo oczywiście os-, osób wiele, e, takich, które chcą pracować, można powiedzieć, odpuszcza zbyt szybko, bądź po prostu takich osób znaleźć nie możemy. Jeśli mowa o tobie, e, twoje podejście jest bardzo, bardzo klasycznym podejściem i teraz powiedz, gdzie się nauczyłeś, e, tego, aby trenować w taki sposób, trzymać wszystkiego w taki sposób? Czy jest to twój trener Hubert Kulczyński, którego oczywiście pozdrawiamy, czy generalnie zawsze miałeś takie podejście i już na, na podstawie swojego doświadczenia jakby dostrzegłeś, że inne podejście kompletnie się nie sprawdzi?
Powiem ci tak, że jeśli jak zaczynałem ogólnie z siłownią, to od razu wkroczyłem w takie grono ludzi, które ćwiczyło, że tak powiem, oldschoolowo, więc mm, od razu ten element został wprowadzony we mnie, nie było jakiejś tam nowszej szkoły wprowadzonej, więc po prostu myślę, że sam początek mocno wpłynął na to, jak moje podejście się ukierunkowało.
Mhm. Mhm.
Natomiast Hubert mimo wszystko w większości on jeszcze bardziej to wbił na jeszcze wyższy poziom i utwierdził mnie, że ten, ten kierunek jest jak najbardziej odpowiedni.
Mhm, dobrze, więc teraz powiedz mi, jak wyglądają generalnie twoje treningi? Tutaj oczywiście dla widzów, osób, które są osobami młodszymi, które oglądają ten materiał, oczywiście jest to skierowane nie tyle, co tylko może do was, natomiast chciałbym tak samo jak, jak Maciej raczej pokazać, że droga, właściwa droga jest tylko jedna, ewentualnie delikatne zakręty, natomiast nie, nie powinniśmy tutaj kompletnie się rozleniwiać i korzystać z takich, powiedzmy, gotowych planów treningowych, z prostych i banalnych, lekkich ćwiczeń, natomiast powinniśmy ciężko pracować. Powiedz mi, Maciej, jak wygląda twój plan treningowy, jakim systemem trenujesz i dlaczego właśnie w taki sposób i nie inaczej? Czy ewentualnie może coś się zmieniło na przestrzeni czasu?
Chodzi tak, przez pewien jakiś tam okres, od kiedy moment, kiedy zdobyłem tą kartę, więc troszeczkę bardziej się zrobiłem popularny i więcej osób o dziwo, <laughs> albo nie o dziwo, może tak powiem, zazwyczaj tak jest, bardziej się mnie no, zainteresowało i mam możliwość porozmowy z wieloma trenerami i z osobami ogólnie zawodnikami.
Mhm.
To mój plan treningowy jest, tak jak mówiliśmy, oldschoolowy. Nie jest mocno, w, patrząc na aktualne trendy, nie ma takiego jak jedna albo dwie serie plus jakieś back-offy do tego. Powiedzmy, że w tej, w tym, okre-, tym okresie budowa-, planu treningowego mam niższą objętość, potem mam wyższą. Nie ma takiego czegoś. Oczywiście ktoś by powiedział, kurka, no ale czemu tak nie masz? Być może byś lepiej progresował wtedy, tak?
Mhm.
No być może, no ale jednak trenuję inaczej i też super progresuję, a może po prostu jakbym zastosował to, to bym jeszcze gorzej, że tak powiem, to odbierał i mój organizm by nie, nie, nie rozwijał się tak, jak rozwija się aktualnie. Natomiast mój plan treningowy jest bardzo prosty, po-, polega na, że tak powiem, trzech, czterech seriach zazwyczaj na daną, na dane ćwiczenie.
Mhm.
Czasami się pojawiają jakieś back-offy, dropsety i tak naprawdę to jest wszystko. Jest jedno główne ćwiczenie, które mam najbardziej się zajechać, jeśli chodzi o daną partię mięśniową w danym treningu. Natomiast tak powinno być, ale ja podchodzę do tego w taki sposób, że każdą, każde ćwiczenie robię do odcinki, do zajazdu. Oczywiście seriami wstępnymi również rozgrzewkowo przed tym stosuję. Natomiast nie ma czegoś takiego, że każde jakieś poszczególne ćwiczenie ma być lekkie, drugie cięższe.
Nie, po prostu wszędzie jest ciężko, ale że tak powiem, działa, na to, działa pozytywnie na mnie. To samo z deloadami. Nie jest to co piąty tydzień na przykład, jak dużo osób teraz to stosuje. U mnie to po prostu jest mocno indywidualne, zależnie jak się czuję. Czasami po ośmiu tygodniach progresji robię deload, a czasami mi się zdarzyło po dwunastu tygodniach, gdzie tydzień w tydzień dokładałem na różne sposoby, więc no nie ma złotej reguły, tak? Trzeba patrzeć na każdego indywidualnie.
Tak, wydaje mi się, że nie ma złotej reguły. Jedyne, co łączy generalnie osoby, które progresują, to to, że jest ciężka praca i brzmi to banalnie. Natomiast tej pracy teraz ciężkiej nie spotykamy na siłowni i powiem Ci szczerze, że najbardziej to, co mnie nie tyle co może drażni, co raczej staram się propagować inne podejście, to jest to, że wiele osób chcąc rozbudować duże plecy, po prostu przyciąga dwie sztabki na, dwie sztabki na najszerszy linkami. Wiele osób, które chcą mieć dużą klatkę piersiową, robią jakieś dziwne krzyżowania linek i tak dalej, i tak dalej. No i tutaj właśnie zawsze sprowadza się wszystko do tych podstaw. Te podstawy zawsze się sprawdzały, te podstawy oczywiście zawsze mają miejsce w swoim planie i ten plan możemy delikatnie urozmaicać. Nie ma tutaj kompletnie problemu i tak jak powiedziałeś, nieważne, czy to będą powiedzmy trzy serie robocze czy cztery. U mnie na przykład w moim wypadku są to dwie serie robocze tylko i wyłącznie. Czasami jest jedna, więc trening jest delikatnie inny, natomiast kiedyś trenowałem bardzo podobnie do ciebie i to, co ty powiedziałeś, sprawdza się u ciebie to bardzo dobrze, mogłoby sprawdzać się lepiej, natomiast nie tyle, co nie wiadomo, tylko jeżeli dany schemat działa, to ten schemat po prostu utrzymujemy, bo mamy osiągnięty efekt taki, jaki chcemy. Ja powiem szczerze, że trenując kiedyś sposobem takim samym jak ty, też miałem efekty i teraz trenując w taki sposób też efekty mam. Kwestia tego, ile tej pracy, ile tej pracy włożymy. A powiedz Maciej teraz tak, szykujesz się do, do startów, do startów, które myślę są startami mocno nakręcającymi ciebie. Nie wątpię, że na pewno jesteś mocno tutaj zmotywowany i chcesz się to robić, więc powiedz mi, jakie są plany, czy możesz to zdradzić, jakie jest generalnie teraz podejście, jeśli mowa o tych przygotowaniach, a poprzednich, czy ono się różni, czy jest jednak takie same? No i oczywiście, czy może liczysz na spotkanie z kimś na scenie akurat z tych instagramowych gwiazd, które, które oczywiście śledzisz?
Jeszcze tylko wdrażając temat, trochę zdań do, do poprzedniego tematu, jeśli mogę.
Jasne.
Mm, oczywiście trzeba ogólnie znaleźć taki balans, tak? Bo to też nie chodzi o to, żeby cały trening polegał na szarpaniu, czy, że tak powiem, cały trening też na, brzydko mówiąc, masturbacji i delikatnym podnoszeniu i skupianiu się na każdej, każdym ruchu łopatki i innych rzeczy, tak?
Oczywiście.
Trzeba po prostu znaleźć balans, powiedzmy dziesięć powtórzeń założonych zrób porządnie, a te ostatnie dwie, trzy zrób chamskie po prostu i dobij się, tak?
Tak, tylko właśnie, właśnie się wtrącę jeszcze, właśnie się wtrącę jeszcze, przepraszam, że wiele osób bardzo boi się tego ruchu, boi się tego szarpania.
A i też, no,
Ten ruch ma być pedantyczny, ma być idealny. Wiele osób zapomina, że aby zbudować duże plecy, duże nogi, dużą klatkę piersiową, czy nawet duże ręce, nie ma opcji, aby zrobić to, tak jak ty powiedziałaś, masturbując się. I nawet jeżeli mamy już upadek, powiedzmy, gdy ruch jest pełen i mamy już upadek, zawsze możemy szarpnąć, zawsze możemy pomóc, powiedzmy, dla tych pleców bicepsem, dla tej klatki piersiowej delikatnie barkami.
jasne.
To właśnie o to chodzi, aby ten mięsień jednak zajechać. Ludzie często zapominają, że to budowanie masy mięśniowej jest naprawdę czymś bardzo ciężkim Szukają rozwiązań przede wszystkim powiedzmy no, w tej mocniejszej suplementacji. Jeżeli masa nie idzie, to prawdopodobnie leci za mało, więc tutaj no, oczywiście zostawiam jeszcze zdanie, zdanie tobie, ale chciałem wtrącić, że generalnie trening zawsze ma być ciężki. Ciężki i czy to jest oczywiście trening powiedzmy lineczką, czy nie, możemy linkami trenować, tylko pamiętajcie, robimy wszystko ciężko. Są ćwiczenia, które mogą wyglądać na lekkie, ale wykonane odpowiednio ciężko zawsze dadzą również efekt.
Tak, e, że tak powiem, też widzę u swoich podopiecznych e, takie dylematy, że a może dzisiaj zrobię dwa powtórzenia więcej, ale może dzisiaj e, źle się czuję, a może to, że delikatnie, a co to, tamto. Bardzo dużo rozmyślania ogólnie na temat, co zrobić.
Mhm. Tak.
Kurka wodna, idź, złap, zrób, zobacz, koniec.
Tak.
Jak się nie uda, to się nie uda. Jak zrobić to zajebiście i będziesz rósł jeszcze bardziej i zrobisz to w kolejnym tygodniu. Po prostu dużo ludzi za dużo myśli, przez to jest zagubionych w tym całym procesie i to później wpływa negatywnie na, że tak powiem, rezultat, czyli po prostu rozwój osobisty. Mm, Natomiast wracając do planów startowych, tak, jestem <laughs> mocno nakręcony, bo jednak to jest mój debiut, zwłaszcza że e, w- powiedzmy wy, wy, wyleczyłem się z choroby, która e, była e, bardzo kolidowała z moimi startami. Się wyleczyłem, jest, jest na dobrej drodze.
Mhm.
Natomiast e, też, który progres wykonałem poprzez e, ostatni okres masowy, e, mocno mnie nakreślił do zaprezentowania tej, tej całej sylwetki w nowym wydaniu. Mm, już minęło, jest teraz jedenasty tydzień, no minęło pięć tygodni i powiem Ci, że jeszcze takich dobrze, do takiego dobrego samopoczucia i ogólnie nakręcenia tym całym procesem e, przygotowania jeszcze nie miałem, mimo że to jest dopiero moje e, trzecie przygotowanie <laughs> w życiu.
Mhm.
E, Natomiast e,
Fajnie to, fajnie, fajnie, fajnie to, fajnie to brzmi ogólnie, wiesz, zawodnik proszujący się do debiutu i, i trzecie przygotowania w życiu, no ale, ale cieszyć się, tylko się cieszyć.
tak, tak. E, Natomiast e, czy jestem podekscytowany, czy zobaczę jakieś nowe sylwetki, nowe osoby na, na, na scenie? Jasne, że tak, bo jednak e, są to jakieś e, powiedzmy osoby, które delikatnie mnie może nie inspirują, po prostu e, podziwiam ich sylwetki. E, Natomiast najbardziej cieszę się z tego faktu, że mam możliwość stania- stania na scenie z moim trenerem Hubertem, e, że jednak kiedy z nim rozpocząłem współpracę te ponad dwa lata temu, e, od, że tak powiem, laika i chudego szczura, <laughs> brzydko mówiąc, e, to mam w tak krótkim odstępie czasu możliwość stania z nim razem na scenie i rywalizacji, zdrowej oczywiście rywalizacji.
Mhm. Mhm.
Mm, A jakie plany? Na pewno będą dwa starty e, w Polsce, tak? Jeden start jest teraz na początku września e, na F I W E.
Na F I W E, tak? Okej, okej.
Tak, dokładnie. I tydzień później, e, ja gadałem z Adrianem Cyronkiem, jest Anglia, I fajnie, ponieważ tydzień po tygodniu i prawdopodobnie razem sobie polecimy na te zawody.
Mhm.
No i niestety jest około półtora miesiąca przerwy, które jest troszeczkę spore.
U, u.
E, Natomiast myślę, że to, czy będę dalej startował, zależne jest od tych dwóch startów, jak to będzie wyglądać, jak moja sylwetka się zaprezentuje na tle innych e, zawodników. I wtedy podejmę decyzję. Jeśli podejmę decyzję, że startujemy dalej razem z Hubertem, e, to wybierzemy marki w Warszawie, bo również mamy. Później jest prawdopodobnie F L S, a potem Rumunia, albo może na odwrót, już nie pamiętam.
Mhm.
Ale te trzy starty jeszcze może chciałbym wykonać, tak? Ale to wszystko jest zależne od tych dwóch pierwszych we wrześniu.
Okej, brzmi dobrze. Oczywiście zawsze, jeżeli można powiedzieć, kojarzę ciebie, to kojarzę też oczywiście z Hubertem i zawsze też podchodziłem do tematu, jeśli mowa o sobie Huberta, że Hubert jest generalnie tytanem pracy. Widać, że odziedziczyłeś to po części, więc naprawdę, naprawdę bardzo fajnie. I rywalizacja też u Huberta zawsze jest bardzo zdrowa. A teraz powiedz mi właśnie, jeśli mowa o współpracy, współpracy z Hubertem, musimy tutaj wspomnieć oczywiście, że jest to też zawodowiec, jest to osoba, która, o Jezu, startuje więcej lat niż prawdopodobnie ja, ja trenuję na siłowni. Powiedz mi, jakie tutaj macie generalnie plany co do, co do twojej przyszłości, bo waga teraz była bardzo, bardzo wysoka. Teraz nie wiem, czy zmieścisz się w limit spokojnie. Myślę, że raczej spokojnie to nie. Więc powiedz mi, czy myślałeś już o kulturystyce ciężkiej, czy... Wiem, że myślałeś na pewno, <laughs> natomiast na, na jakich przemyśleniach stanęło? Gdzie te myśli się zatrzymały?
Jeśli chodzi o dalszy, że tak powiem, rozwój, to tak, bo prawdopodobnie będzie to ciężko, ale czy to będzie w przyszłym, czy następnych latach, no nie wiem. Tak naprawdę chcę teraz zobaczyć po tym pierwszym starcie, ile dobudowałem, ponieważ w tamtym roku na zawodach miałem osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt siedem kilo przed albo w dzień weryfikacji. Teraz nie wiem ile, myślę, że koło stówki się przekręcę.
Hmm.
Ale czy to będzie sto dwa, sto trzy idealnie, czy stówka, to po prostu od tego zależy, tak?
A jaką, a jaką miałeś jeszcze przerwę między, powiedzmy, tym startem, który będzie, a między ostatnimi startami? Ile minęło? Ile robiłeś okresów masowych? Jak długo ten okres masowy trwał? Tak mniej więcej.
Jeden okres masowy to był tylko.
Mhm, mhm.
Zacząłem go, tak naprawdę zakończyłem starty koniec maja w tamtym roku, zrobiłem odpoczynek i tym podobne.
Mhm.
I tak naprawdę masa się zaczęła końcem chyba sierpnia, początek września bodajże. I trwała non-stop, bez żadnych przerw, bez żadnych minikatów do marca. W marcu miałem operację i po operacji wracałem do siebie, trenowałem też, tylko troszeczkę musiałem się, że tak powiem, wdrożyć po tej chwilowej przerwie.
Mhm.
No i, że tak powiem, start i zakończyłem masę na wadze sto dwadzieścia trzy sto dwadzieścia pięć kilo.
Mhm, mhm. No naprawdę dobrej jakości, nie?
Tak, no dobrej jakości, a zacząłem, że tak powiem, okres masowy od wagi osiemdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt, tak? Po zawodach.
Mhm. A powiedz mi, a masz takie tendencje do tego, żeby tą wagę łapać dość szybko na początku masy, czy generalnie to stopniowo wzrasta do góry? Czy wiesz, co mi chodzi?
No,
Mhm. O, było do ciebie pytanie, natomiast przerwało nam połączenie. E, czy szybko łapiesz wagę? To był temat i oczywiście tutaj oddaję już mikrofon.
panie wody, wa, wa, nie wody, tylko wagi. E, chociaż panie wody też troszeczkę wtedy się łapie. E, tak, po zawodach mocno puchłem, od razu ta waga dobiła tak do stu czternastu, do stu szesnastu i potem już stopniowo ona zwiększała się z miesiąca na miesiąc.
Czyli można powiedzieć takie aż, aż, aż prawie dwadzieścia kilogramów do góry.
Mhm. Tak, tak, mocno mnie, że tak powiem, podbiło i no była troszeczkę problem, nie, nie ukrywam, czy to z, backpack, z backpackami, czy z kostkami, retencją ogólnie wody.
Mhm.
Natomiast po jakimś czasie to się unormowało i ta sylwetka już, że tak powiem, nie puchła przez samą wodę, tylko już jakościowo fajnie się utrzymywała.
Mhm, dobra, a jeżeli mowa właśnie o takim, e, odbiciu, nie chcę nazywać tego odbiciem, no bo skończyłeś sezon startowy, na pewno odpocząłeś i tutaj powoli to jedzenie było zwiększane, ale powiedz mi, z jakiej, e, z jakiej ilości węglowodanów, tłuszczy, białka, mniej więcej oczywiście, aby nie zdradzać wszystkiego, startowałeś, jeśli mowa o początku właśnie okresu masowego, a na jakich ilościach kończyłeś?
U, to tego ci nie powiem dokładnie, ale myślę, że kaloryczność mogę nie podejść, bo makroskładników nie pamiętam kompletnie.
Okej.
Po zawodach nie pamiętam, bo nie aż tak, nie, takich dalekich czasów już moja głowa nie pamięta.
Mhm.
Natomiast wiem, że kończyłem masę przed operacją na kaloriach pięć tysięcy osiemset, sześć tysięcy. Po operacji zmniejszyliśmy już te kalorie do cztery tysiące osiemset, tysiąc kalorii jakoś mniej było.
Okej.
I teraz, jeśli chodzi o przygotowania, mam trzy tysiące osiemset w dzień treningowy i trzy tysiące około w dzień nietreningowy.
Dobra, i już wiemy, że tak naprawdę jesteś osobą, która tą wagę łapie na początku, sam oczywiście dość łatwo. Ja mam bardzo podobny problem, bo e, nawet startując z wagą ostatnio sto osiemnaście kilogramów, minęły chyba trzy tygodnie od zawodów i u mnie waga była już sto dwadzieścia osiem, a wcale nie jadłem też syfu, tylko nadal była przyzwoita, przyzwoita jakość, a później ta waga prawdopodobnie tak samo jest u ciebie, delikatnie wzrastała do góry, czasami była nawet stagnacja powiedzmy tej wagi, ale wiadomo, ciężar idzie do góry, więc rośniemy, jemy, więc rośniemy, więc oczywiście jak ktoś tutaj jest doświadczony, raczej tutaj nie panikuje. A teraz mi powiedz, jak wygląda kwestia jeszcze redukcji. E, ciężko jest dociąć, czy raczej jesteś osobą, która jest do tego predysponowana? Jakie ilości cardio tutaj się pojawiają czasami podczas tych redukcji już do zawodów? Wiadomo, za wiele się nie wypowiesz, bo jest to trzeci, trzeci prep w życiu, tak jak sam wspomniałeś. Natomiast jeśli mowa o tych, o tym takim przygotowaniu już typowo pod zawody, czy jest ciężko, czy jest zajazd? Nie mówię o kwestii psychicznej czy fizycznej, tylko chodzi mi po prostu typowo o takie przygotowanie już sylwetki pod, pod scenę.
Mm, Jeśli chodzi o mnie, to ja z kardio nigdy nie miałem jakiegoś problemu, ponieważ nie wiem, ja przynajmniej lubię cardio w wersji rowerka stacjonarnego, ponieważ wiem i czuję się wtedy mega zajechany. Bieżnia dla mnie jest taka średnia.
Mhm.
Nie, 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 po prostu nie pocę się aż tak, nie męczę się jak na rowerku stacjonarnym, ale to może takie moje widzimisię.
Mhm.
Mm, Ale ilość cardio nigdy nie była większa niż trzydzieści minut dziennie, więc e, szybko leciało, tak?
Mhm.
Raz miałem może przez jeden tydzień czterdzieści pięć minut, ale od razu to ścięliśmy do trzydziestu minut e, i to było koniec. E, Przed zawodami już te cardio też były ucinane, jedynie jakaś tam forma spaceru delikatna była. E, Natomiast e, to było trzydzieści minut i też starałem się utrzymać dziennie dziesięć tysięcy kroków, więc automatycznie wtedy wyrzucałem wszelakie w- komunikacje, czy to autem, czy autobusem e, i próbowałem jak najwięcej chodzić. Kaloryczność diety też była niższa. Jak bodajże pamiętam, to w tamtym roku kończyłem na jakoś dwa tysiące czterysta e, kaloriach, ale to chyba było jeśli chodzi o dzień treningowy.
Mhm.
Dzień treningowy było chyba dwa tysiące osiemset albo dwa tysiące sześćset. Ale mimo wszystko jest to niska kaloryczność względem tego, że na przykład na macie jem prawie szóstkę, tak?
Tak, tak, tak. No natomiast wiesz, widzisz, tutaj tego cardio jest mało, jedzenie jest też mało, więc oczywiście tą formę jesteśmy w stanie zrobić. U mnie na przykład jest problem taki, oczywiście nie mówię o tym, aby się chwalić i tak dalej, tylko chcę, aby ludzie mieli porównanie. U mnie problem jest taki, że ze mnie bardzo mocno ucieka rozmiar i jeżeli jedzenie jest mało, to generalnie już czuję, że siła też ucieka i to naprawdę jest u mnie bardzo łatwe do, do przestrzelenia, więc tego cardio jest delikatnie więcej. Cardio jest więcej, jedzenie jest dużo i wtedy funkcjonuje najlepiej, nie? Jeżeli ciebie rozmiar nie ucieka, plus tak naprawdę masz limit, no to oczywiście to wygląda delikatnie inaczej. A teraz powiedz mi jeszcze, jeśli mowa o, nie chcę mówić o środkach, bo nie będę tego tematu dzisiaj poruszał, natomiast jeśli mowa właśnie o jakichś spalaczach, nie spalaczach, jeżeli mógłbyś z osobami, które oglądają, podzielić się na temat swojej opinii, czy jest to konieczne, czy używasz tego w dużych ilościach, bo domyślam się, że raczej nie i generalnie jak podchodzisz do tego tematu u swoich podopiecznych.
No, aktualnie jestem jedenaście tygodni przed i żadnych spalaczy nie mam.
Mhm.
Mm, A już zgubiłem, żeby się nie skłamać, e, dziesięć dwanaście kilo.
Mhm.
Mm, A wcześniej, w poprzednich przygotowaniach, e, na początku była jedynie johibina, powiedzmy piętnaście miligramów, maksymalnie dwadzieścia, ale to już było na końcówce.
Mhm. Mhm.
Mm, I do tego ewentualnie jeszcze tlen wchodził też w bardzo małych ilościach. I to było tyle. Nigdy żadnych fragów, ni rzeczy nie, nie stosowałem i też nie byłem mocno faszerowany, bo po prostu tego nie potrzebowałem.
Mhm. A jeśli mowa właśnie o podopiecznych, uważasz, że osoby, które nie przygotowują się do zawodów, ale szykują swoją formę na taką typową formę plażową, ale ostrą formę plażową, czy takie osoby powinny stosować spalacze, czy nie?
Mm, To już po prostu trzeba podejść e, indywidualnie do każdej osoby i jak dana osoba, mm, czy jest w stanie zrobić to bez tego, czy z tym.
Mhm.
Wiesz, o co chodzi.
Jasne.
E, Bo niektórzy, powiedzmy, tak jak na przykład ja nie potrzebuję tego, więc po co to stosować? E, A niektórzy jednak nie mają takiego, takiego organizmu, żeby tak fajnie to wszystko e, gubiło, tak?
Mhm.
Trzeba też oczywiście w tym też znaleźć balans jak we wszystkim.
Tak.
Mm, Ale też trzeba pamiętać, że zbyt duże wszystkiego będzie wiązać się z, że tak powiem, brzydko mówiąc, kupą i, że tak powiem, nic nie osiągniemy fajnego pod koniec mm, redukcji. Po prostu wszystko indywidualnie, choć nie ukrywajmy, kto nie chce startować, to staramy się wszystko ograniczyć do minimum, a najlepiej w ogóle. Ale no, każdy ma, że tak powiem, swoją wolną wolę i jeśli faktycznie chce, droga wolna, ale, że tak powiem, musi wiedzieć, znać konsekwencje tego.
Oczywiście ja też zawsze mówię dla wszystkich swoich podopiecznych i generalnie mówię na kanale, że wszystko jest dla ludzi, ale w odpowiedniej dawce. To pierwsza sprawa. Druga sprawa, oczywiście wszyscy jesteśmy dorośli i wiemy, co wiąże się oczywiście z braniem jakiejkolwiek dodatkowej, mocniejszej suplementacji. I u swoich podopiecznych czasami wyznaję zasadę, że właśnie tak jak mówisz, jeżeli nie ma takiej potrzeby, dana osoba dobrze reaguje na sam deficyt, na cardio, na niższej ilości jedzenia, no to po co używać tych spalaczy? Jeżeli natomiast te spalacze się przydają i widać, że to jest na przykład pierwsza redukcja w życiu, pierwsza redukcja, która będzie na pewno tą redukcją oporną u większości osób, które mają jakiś tam brzuszek, no to oczywiście wtedy możemy się wspomóc, bo oczywiście zawsze warto to jedzenie też delikatnie wyżej utrzymać, bo możemy ciąć, ciąć i ciąć, a jednak nie na tym zawsze redukcja, redukcja polega. Maciej, będziemy powoli kończyć, natomiast mam do Ciebie pytanie. Pięciu top zawodników z naszego kraju z Classic Physique.
U, z Classic Physique?
Tak.
Classic Physique?
Tak, ostatnio, ostatnio byłem na zawodach i zadawałem pytanie właśnie o pięciu najlepszych kulturystów, no i teraz muszę oczywiście Ciebie zapytać jako zawodnik tej kategorii, co uważasz o innych?
Mm, mm, Okej. Mm, Jeśli chodzi o Classic Physique, to, to na pewno dla mnie będzie Hubert Kulczycki i to jest top of the top.
Mhm.
Y, Po prostu. Nie tylko sylwetka, ale po prostu całe podejście i całokształt.
Mhm.
Mm, Damian Kufel oczywiście. Mimo wszystko Damian musi iść ciężką. <laughs> I ja chcę go zobaczyć, ja chcę go w ciężkiej zobaczyć, a nie w klasyku.
No jest, jest ogromny, ch-, chyba Damian jest podobnego wzrostu, może delikatnie niższy ode mnie, a tam waga na masie też na dobrej jakości to jest prawie pod pakę czterdzieści, nie?
<laughs>
I to myślę z-, bez problemu większego.
Dokładnie tak. Mm, Kto jeszcze? Na pewno Adam Obert, tylko żeby troszeczkę bardziej się teraz e, wziął za siebie, i, ale jak oczywiście wiemy, prywata prywatą, to rzeczy ważne i ważniejsze, ale na pewno potencjał ma bardzo duży.
Mhm.
Już stał ogólnie na Olimpii, jak wiemy, no to e, samo to mówi za siebie.
Tak, tak.
Mm, To już mamy trzech. Czwarta osoba. <laughs> Kogo tu mam? No to od razu Cyronka, bo Adriana.
Mhm.
E, I piąta osoba, piąta, piąta, piąta. Ciężko kurka powiedzieć, bo
Wiem, bo, bo trzech jest zawsze łatwo wymienić, a pięciu to jest jednak już delikatne zadanie, nie?
tak. Hmm. O, powiem Ci tak, e, może nie z prozawodników, natomiast e, bardzo podoba mi się sylwetka i nie wiem dlaczego, ale Mateusz, e, mm, już nie pamiętam, nie pamiętam nazwiska, zaraz e, go poszukam, e, ale Mateusz bardzo fajną ma sylwetkę, on niestety e, przegrał ze mną właśnie o walkę o kartę Pro i cały czas e, walczy.
Mhm. Mhm.
W tym roku też próbował, widziałem i o, Mateusz e, Nie, Nieznalski. Więc e, tak, on jest, e, tre, tre, trenuje u e, tego, tego, e, u, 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 u e, So- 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 Sosińskiego, tak.
Nieznalski. Wrzucimy tutaj zdjęcia wszystkich. Mhm. Okej, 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 dobra.
U Ka- u Karola Sosińskiego, tak? E, Więc e, Łukasza, przepraszam, Łukasza, przepraszam, Łukasza Sosickiego.
Łuka, Łukasza Sosińskiego. Łukasza. Mhm.
Bardzo podoba mi się ta sylwetka, nie wiem czemu e, przegrywa, natomiast e, chłopak ma potencjał i mocno kibicuję, żeby właśnie zdobył jak najszybciej e, tą kartę, bo widać, że przykłada się do swojej pracy.
Mhm. No i wszystkim chłopakom ja oczywiście też życzę, życzę sukcesów, dla Ciebie, Maciej, również. No i myślę, że będziemy poruszać takie dość ciekawe tematy, jeżeli jeszcze będziemy się spotykać. Oczywiście osoby, które oglądają nasz materiał, bardzo bym prosił w komentarzach o ewentualne pytania do Maćka bądź sugestie, co chcecie zobaczyć, co chcecie usłyszeć. Ja ze swojej strony mogę zachęcić tylko i wyłącznie jeszcze do odwiedzania YouTube'a, który jest nowy i świeży. Maciej teraz jakby pokazuje całe swoje przygotowania, całe swoje przygotowania też oczywiście śledzę, oglądam. Myślę, że do cardio idealne materiały. Ja cardio nie robię, więc oglądam sobie jedząc, bo muszę nadrobić teraz <laughs> ilość jedzenia po tych trzech miesiącach przerwy. Więc jest co oglądać, serdecznie Was zapraszam. Oczywiście linki macie w opisie tego filmu. Maciek, Tobie bardzo dziękuję. Myślę, że temat raczej na sam początek wyczerpany. No i co, widzimy się, mam nadzieję, przy kolejnym, przy kolejnym filmie.
Dziękuję za zaproszenie i do usłyszenia.
Do usłyszenia.